Gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście. W dzisiejszym filmie pogadamy sobie o produkcie, który kosztuje 4 zł i bezproblemowo go kupicie w sklepach Dino. I zobaczcie, jaka jest przebitka cenowa. W Dino ten produkt kosztuje 4 zł, a w drogeriach internetowych kosztuje 9-10 zł. To, o czym my tutaj rozmawiamy. Aczkolwiek jest to produkt, który moja społeczność, która jest ze mną na kanale dobrych 5 lat, na pewno chociażby raz w życiu użyła, bądź używa dalej, bo mieli zapasy. Te maski w tajemniczych okolicznościach zniknęły, zostały wycofane i nie było ich w sprzedaży. Aczkolwiek teraz w Dino zauważyłem powrót oficjalny maseczek do twarzy Dermaglin. Nasze ukochane glinki kambryjskie, które robią naprawdę robotę. I są to produkty tak skuteczne, tak efektywne w działaniu, przynoszące tak rewelacyjne rezultaty pod względem pielęgnacyjnym, że to się w pale nie mieści. To są po prostu tak cudownie skomponowane glinkami, że większym mistrzem w tworzeniu masek glinkowych chyba nie można być. I mamy tam w Dino dwa rodzaje, typową pod skórę trądzikową i tłustą, no i mamy wersję przeciwzmarszczkową. Aczkolwiek każdy typ skóry może używać zarówno tamtej, jak i tamtej. Ja dzisiaj będę rozmawiać z Wami o tej maseczce. Prezentuje się ona w taki oto sposób. Dermaglin, maseczka przeciwzmarszczkowa, wygładza zmarszczki, ujędrnia, uelastycznia, odżywia i oczyszcza. Zielona glinka kambryjska, miłorząb, zielona herbata i jojoba. Produkt naturalny. Co nam mówi producent na temat tego produktu? Maseczka przeciwzmarszczkowa, maseczka z zielonej glinki kambryjskiej, bogatej w cenne minerały, w połączeniu z odżywczym ekstraktem z liści ginkgo biloba oraz liści zielonej herbaty. Działa przeciwstarzeniowo, pomaga zregenerować skórę, zredukować zmarszczki oraz ujędrnić i odżywić skórę. Dedykowana dla skóry dojrzałej, zmęczonej i pozbawionej blasku. No i tutaj producent pisze właśnie, niestety, wprowadzanie konsumenta w błąd. No tutaj już sam producent namawia do złego, ponieważ nałóż maseczkę na 10-15 minut, zostaw do momentu całkowitego wyschnięcia i dokładnie spłucz.
I w przypadku masek glinkowych jest to największy błąd. Tego nie można robić. Nie można dopuszczać do tego, żeby glinka wyschła. Jeżeli glinka wyschnie, wszystkie brudy, które zostały wyciągnięte z waszej skóry, są na nowo w nią wprowadzane. A po drugie, dochodzi do zniszczenia bariery hydrolipidowej. Nakładamy glinkę mokrą i mokrą z twarzy zmywamy. Czyli jeżeli widzicie, że glinka już zaczyna absorbować wszelakie zanieczyszczenia z waszej skóry i zaczyna już iść w tym kierunku podsychającym, to wtedy bierzecie wodę w atomizerze, tonik, hydrolat, cokolwiek i pryskacie. Nie dopuszczacie do całkowitego wyschnięcia tego produktu na waszej twarzy. On nie ma prawa wyschnąć. Nie ma takiej możliwości w ogóle. I wtedy po 8 minutach taki produkt z twarzy spłukujecie. Maseczkę glinkową robimy 2 razy w tygodniu. W składzie króciutko. Mamy zieloną glinkę, mamy wodę, mamy ekstrakt z miłorzębu japońskiego, który działa stymulująco na kolagen, na fibroblasty, na kwas hialuronowy. Bardzo mocno regeneruje skórę, rozświetla ją, rozpromienia, działa stymulująco. Później mamy oczywiście tutaj między innymi ekstrakt zielonej herbaty, który wykazuje działanie antyoksydacyjne, jak i również jest bogatym źródłem polifenoli, które również stymulują naszą skórę. Także i zielona herbata, jeszcze można do niej dopisać te działania lekko detoksykacyjne. Czyli tutaj również uzyskujecie działanie detoksykujące skórę. Choć nie tak intensywne, aczkolwiek zawsze coś. Później w składzie mamy olej jojoba, żeby po prostu ta baza produktów no nie była wodą, ale jednocześnie, żeby ona z tą glinką, z tym wszystkim była taka przyjemna do rozprowadzenia. I później mamy kwas dehydrooctowy, który jest po prostu regulatorem pH i substancją chroniącą, żeby się bakterie nie namnażały w tym produkcie. Skład jest minimalistyczny. Tutaj nie mamy żadnego fenoksyetanolu, tutaj nie mamy nic. Dla kobiet w ciąży, dla matek karmiących nie ma żadnego problemu. Jest to bardzo skoncentrowany produkt pod tym względem, że jeżeli potrzebujecie głęboko oczyścić skórę w dość krótkim czasie, zapewnić jej efektywność działania i chcecie postawić na produkty, które dają Wam ten efekt, to Dermaglin. Nacomi ma dobrą zieloną glinkę. Jak najbardziej, ja nie mówię, że nie. Nacomi ma również bardzo dobrą zieloną glinkę. Aczkolwiek w momencie, kiedy powróciła Dermaglin, to jest królowa. To jest autentyczna królowa. Dermaglin nie jest mi obcą marką. Z Dermaglinem to ja jeszcze kanału na YouTubie nie prowadziłem i ja już miałem styczność, bo oni wtedy mieli wiele tych maseczek. Zawsze Ale to zawsze Dermaglin zapewniał maksymalne rezultaty w dość krótkim czasie i ta skóra była totalnie odświeżona, wyczyszczona, lśniąca, połyskująca, gładziusieńka. No i ja oczywiście kupiłem 10 saszetek od razu w Dino, ostatnich. Rozchodzą się. I powiem Wam tak, to jest dawna jakość Dermaglinu. Dawna jakość. To taki sentyment, to oczyszczenie, to odświeżenie tej skóry, ta gładkość. To jest po prostu coś cudownego, to jest coś rewelacyjnego i to w ogóle nie podlega jakiejkolwiek dyskusji. Tutaj krótko zwięźlej na temat. W maskach Dermaglin jest to coś magicznego, że ta skóra po prostu aż lśni z czystości. Ona jest tak oczyszczona, tak gładka. Ona jest wypolerowana. Z czystości, autentycznie. I taki fenomen tkwi w Dermaglin. I teraz słuchajcie, dla mnie z jasnych przyczyn, niejasnych przyczyn, przepraszam, nie jest zrozumiała kwestia ich tajemniczego zniknięcia na dość spory okres czasu. Nie wiem, słuchajcie, to są tylko i wyłącznie moje domysły. Ja mam prawo się mylić. Może firma miała problemy finansowe. Może coś tam, może jakieś zmiany, może coś tam, dlatego tych glinek nie było. Ale są to jedne naprawdę z takich najpotężniejszych, jeżeli chodzi o tą firmę, produktów z glinką w Polsce. Totalnie zmiatają wszelakie inne firmy. No niestety muszę to powiedzieć. Dermaglin robi robotę, jeżeli chodzi o maseczki glinkowe. W kwestii anti-aging, rozświetlenia, oczyszczenia, detoksykacji jak najbardziej. Ta maska jak najbardziej super, bo ja sobie od czasu do czasu lubię palnąć oczyszczającą maskę i ona w pełni zachowuje się tak jak stary, dobry Dermaglin. Także polecam Wam, wpadajcie do Dino, każdy rodzaj tych masek jest cudowny. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo i widzimy się w następnym filmie na kanale już niedługo. Pa, pa.